W Polsce mamy dzisiaj dwadzieścia dwa miliony ludzi w wieku produkcyjnym, z tego pracuje siedemnaście milionów, a w tym nieco ponad milion to są imigranci, a zatem jesteśmy, można powiedzieć, na samym początku drogi, która będzie długa i wyboista. Dlaczego? Dlatego, że ludzi w wieku produkcyjnym ubędzie z dwudziestu dwóch milionów do mniej niż czternastu milionów w ciągu najbliższych trzydziestu pięciu lat. A to z kolei oznacza, że co roku, praktycznie każdego dnia roboczego, średnio będziemy tracić tysiąc osób dziennie, każdego dnia roboczego z rynku pracy i tą lukę trzeba zastąpić. To będą głównie osoby bez wyższego wykształcenia, nie eksperci, tylko ludzie do prac prostych, ci, którzy przywożą nam pizzę, pracują w magazynie czy na linii produkcyjnej. Tam uderzy demograficzne tsunami i albo znajdziemy sposób na to, aby te deficyty wyrównać. Dziećmi się już nie da, bo dzieci rosną co najmniej dwadzieścia lat, albo będziemy zmagać się z konsekwencjami, czyli biedą, pracą do siedemdziesiątego piątego roku życia i brakiem podstawowych usług, których nie da się przywieźć kontenerem z Chin. W Polsce w pokoleniu pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć lat tylko niecałe siedemnaście procent osób ma wyższe wykształcenie. W o połowę mniej licznym pokoleniu wchodzącym na rynek pracy, dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat, wyższym wykształceniem legitymuje się już czterdzieści trzy procent osób. A zatem Polska jest krajem wyjątkowym w skali świata pod względem ciągłego przyrostu liczby osób z wykształceniem wyższym. Nas jest coraz więcej wykształconych Polaków, a problemy demograficzne w więcej niż stu procentach uderzają w ludzi, którzy wyższego wykształcenia nie mają. To jest prognoza, to jest przyszłość. My pamiętamy to, co było dwadzieścia lat temu, kiedy bezrobocie w Polsce wynosiło dwadzieścia procent i były regiony, gdzie co trzeci człowiek szukający pracy nie mógł jej znaleźć. Wyobraźmy sobie, co będzie za dwadzieścia lat, kiedy ta droga, którą do tej pory przeszliśmy, to będzie mniej niż połowa drogi, którą przejdziemy do tamtej pory. Imigracja jest potrzebna z powodów ekonomicznych, żeby utrzymać komfort i poziom życia, ale jest też potrzebna z szeregu innych powodów, powodów społecznych. Jeśli imigracji nie będzie, stanie poprawa dobrobytu w Polsce. Pojawią się całe duże grupy społeczne, na przykład seniorów, które będą miały coraz mniejszy dobrobyt, pojawią się frustracje w społeczeństwie, pojawią się populistyczne wybory polityczne i pojawi się osłabienie bezpieczeństwa, zarówno dlatego, że będzie nas mniej stać na zakup, e, e, drogich, drogiego sprzętu wojskowego, który jest w tej chwili niezbędny i utrzymanie całej armii, ale również będą to problemy z bezpieczeństwem wewnętrznym, bo społeczeństwo sfrustrowane, biedniejące, wkurzone jest bardziej podatne na na przykład ataki hybrydowe, których dzisiaj powinniśmy się szczególnie bać. A zatem gaśmy kryzys demograficzny, gaśmy ten pożar, zanim on wybuchnie, a nie wtedy, kiedy ogarnie cały kraj, bo później będzie trudniej.